Witajcie, dziś zajmiemy się naprawą takiego głośnika. Jest to głośnik jakiś z tych tańszych chińskich. No i czy opłaca go się w ogóle naprawiać? Tu uszkodzeniu uległ potencjonometr, łamała się po prostu gałka, gałka, ten wałeczek, który tu wychodził. Ja już, żeby mm, sczytać parametry z tego potencjonometru, to on pełni również rolę wyłącznika, musiałem to wykręcić. Kostka ta, znaczy kostka, ten panel przedni trzymał się za pomocą dwóch śrubek tu po bokach i też z tyłu musiałem dwie śrubki odkręcić, aby wyciągnąć płytkę, bo będzie mi to potrzebne, aby wylutować ten uszkodzony element. Także zapraszam do oglądania. A jeszcze pytanie, jeżeli się zastanawiacie, czy się opłaca taki głośnik, który kosztuje tam około sto złotych, czy nawet mniej. Taki potencjonometr kosztuje niecałe dziesięć złotych plus wasza robota, jeżeli potraficie choć trochę lutować. Także zapraszam do oglądania. Więc co, może spróbujemy bez, bez odsysacza zobaczyć, czy da się wyciągnąć, bo nie każdy musi taki odsysacz mieć. Wystarczy podgrzać te nóżki, jest ich pięć, bo tak jak powiedziałem, on też ma opcję włączenia, więc dwie nóżki odpowiadają za włączenie, trzy za pomiar, znaczy pomiar, no oporność. Jednak bez odsysacza ciężko, tą małą lutowniczką. Spróbujemy transformatorówką, czy ona trochę bardziej się nagrzewa. Nie, jednak spróbujemy z odsysaczem tą mniejszą. Bo czasem się tak udaje, że jak się nagrzeje nóżkę, jak się nagrzeje nóżkę, to można ją wypchnąć, ale tu widocznie już jest ich za dużo. Tylko po prostu one są na styk. A też musimy uważać, bo jeżeli byśmy nie odlutowali dobrze, to możemy, akurat teraz wychodzi, przechodzi przez dziurkę, ale możemy doprowadzić do tego, że, że nam się uszkodzi to gniazdo, jeżeli można je tak nazwać, i wtedy będziemy mieć problem. No i tyle. I wkładamy nowy, proszę, na swoje miejsce i lutujemy. Także bez odsysacza dużo gorzej, jak odessamy sobie już tu No i mamy zlutowane. Zobaczcie, wam zaprezentuję, wyostrzy się może. A zrobiłem zdjęcia. Także wam wstawię zdjęcia gotowe. Y, jeszcze podczas tu pracy yy, wyrwała mi się antena. Znaczy, jak wykręcałem, to tu taki kabelek był jako antena wprowadzony, więc wystarczy go też teraz dolutować i będziemy mieć sprawę załatwioną. No, jak widzicie, tam cyny trochę było. Ja jeszcze wezmę, dolutuję swojej. Damy takiego grubszego, może będzie lepiej się trzymało. No i mamy już wszystko porobione. Teraz ja sobie tu poznaczyłem wcześniej, czyli biały wchodzi tu, biały z supełkiem wchodzi pod X-a. Specjalnie zarobiłem supełki. O, nawet odwiążemy je. Tu wchodzi czerwona kostka i druga czerwona kostka. Jedne służą za podświetlenie, drugie służą za, mm, za głośniki, bo tu są dwa głośniki, każdy oddzielnie podpięty. No i teraz już mamy... A, mogłem skręcić najpierw. Dobra, teraz kręcimy jeszcze ten element. Tu musimy go tam wpasować. Oczywiście nie trafiłem. Tu on ma taką rynienkę swoją. Ekran też musimy dopasować. I tymi oto śrubeczkami średnio trzyma, one trzymają. Tu jeszcze jest przewód zasilający. Odwrotnie go się nie da włożyć. Czyli działa. Czyli działa. Jeszcze włączę raz. Głośność też. Jeszcze, żeby było tak jak fabryka, podgrzejemy gorącym klejem. No, gra nam. Regulacja głośności też działa.
Tylko im więcej sygnału my dajemy z telefonu, tym więcej też mamy większy zakres regulacji na głośniku. W sumie to by było na tyle. Jak widzicie, migają też lampeczki. Czy one migają w rytm? Nie wiem naprawdę, czy one się zgrywają, czy nie zgrywają. Jest to najtańszy głośnik jakiś, może nie najtańszy, ale jeden z tych tańszych. I czy naprawa się naprawiała, no opłacała, ocencie sami. Ja na tym kończę. Standardowo zapraszam do komentowania. Napiszcie, co uważacie, do lajkowania i oczywiście do subskrypcji. No i na zakończenie standardowo do zobaczenia w kolejnych filmach. Na razie trzymajcie się. Cześć.